Dzień dobry mieszkańcy Ostrowi Mazowieckiej. Zapraszam Was do obejrzenia drugiego odcinka z serii Nasza Ostrów. A w serii tej próbujemy odpowiedzieć na pytania, które bardzo nurtują mieszkańców naszego miasta. I tak samo w tym odcinku poruszymy dwa bardzo ważne tematy. Pierwszy temat to uruchomienie szkoły muzycznej w Ostrowi Mazowieckiej, a drugi temat to oddanie do użytkowania budynku, nowego budynku Szkoły Podstawowej numer jeden przy ulicy Partyzantów. Więc czy te dwie instytucje ruszą od pierwszego września? Odpowiadamy, zaczynamy. Publiczna Szkoła Muzyczna w Ostrowi Mazowieckiej to nowa inicjatywa. Inicjatywa ta rozpoczęła się jeszcze podczas poprzedniej kadencji Rady Miasta i wtedy to właśnie Rada Miasta wyraziła zgodę na utworzenie takiej instytucji. Poprzednia administracja rozpoczęła prace przygotowawcze, żeby tę szkołę otworzyć. Wtedy też były przeprowadzane konsultacje społeczne i wyniknęła bardzo duża potrzeba dotycząca uruchomienia takiej szkoły. Były ankiety, rodzice wskazywali na to, że chcieliby zapisać swoje dzieci do szkoły muzycznej. No i prace administracyjne trwały, prace przygotowawcze trwały, byli wybierani nauczyciele, którzy będą prowadzili zajęcia, szkoła była organizowana, uzyskała podmiotowość prawną. No i ostatnio były, była możliwość składania wniosków o przyjęcie dzieci do szkoły muzycznej. Wpłynęło aż siedemdziesiąt pięć wniosków, przy czym w szkole będą dwa oddziały, dwa oddziały szesnastoosobowe. I obecnie trwa rekrutacja. Już jutro będą wyniki osób, które się zakwalifikowały i tych, które się niestety nie zakwalifikowały. Tutaj były i będą, czy są przyznawane, czy może właśnie teraz w tej chwili jeszcze komisja pracuje, są przyznawane punkty. Minimalna liczba punktów to trzynaście na dwadzieścia pięć możliwych, żeby zostać zakwalifikowanym. Więc jutro w piątek, czternastego czerwca, będzie opublikowana lista osób, które się zakwalifikowały do szkoły. W poprzednią środę odbyło się spotkanie konsultacyjne w szkole podstawowej numer jeden, kiedy to pod wątpliwość poddano to, czy ta szkoła zostanie uruchomiona. No, na spotkanie przyszło bardzo wiele osób, byli rodzice dzieci, byli nauczyciele, było, była dyrekcja szkoły podstawowej numer jeden, ale i nowa pani dyrektor szkoły muzycznej, był pan burmistrz, było wielu radnych. Po no, chyba godzinę ta dyskusja trwała, może, może trochę dłużej. Ustaliliśmy, czy wskazaliśmy wszyscy jednym głosem, że ta szkoła jest potrzebna, że ona powinna zostać uruchomiona już od pierwszego września, mimo że na samym początku będą jakieś problemy organizacyjne, no jak wszystko, co powstaje od początku, zawsze takie problemy ma, ale rodzice przychylnie podeszli do tematu i po prostu chcieli, żeby ta szkoła była uruchomiona, więc potwierdzamy, szkoła muzyczna zostanie uruchomiona od pierwszego września. Życzymy przyszłym uczniom powodzenia. Pomysł na wbudowanie budynku, no, nowego budynku szkoły podstawowej numer jeden powstał o, pewnie już kilkadziesiąt lat temu. I ten pomysł dojrzewał w świadomości ostrowian aż do momentu pojawienia się, już może nawet konieczności wbudowania nowego obiektu. Wszystko zaczęło się jeszcze nie w tej kadencji, nie w poprzedniej kadencji, ale jeszcze w poprzedniej kadencji, kiedy trwała burzliwa dyskusja nad miejscem zlokalizowania nowego budynku szkoły. W poprzedniej kadencji wybrano to miejsce, powstał projekt budowlany, rozpoczęły się roboty budowlane. No i te roboty trwają już jakiś czas. Ostatnio byliśmy wczoraj, wczoraj byliśmy na terenie budowy, widzieliśmy, jak to wygląda, czyli już jest bardzo blisko ukończenia wszystkich prac budowlanych. No ale jak to przy robotach budowlanych pojawiają się różne kwestie, różne problemy do rozwiązania. W tej szkole nowej ma być dwanaście oddziałów dla trzystu uczniów klas jeden trzy. Ma być też przedszkole na dziesięć oddziałów dla dwustu pięćdziesięciu dzieciaków. Cała kubatura, powierzchnia użytkowa, powierzchnia użytkowa, nie kubatura, to sześć tysięcy dziewięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych, czyli to tak naprawdę to już nie będzie taka mała jedynka, tylko to jest olbrzymi obiekt. Byliśmy tam właśnie wczoraj. Z jednej strony jedno skrzydło to przedszkole, drugie skrzydło to szkoła podstawowa i jest jeszcze duża hala sportowa, gdzie będą zajęcia z W F u, ale też popołudniami ta sala będzie dostępna dla mieszkańców miasta. I czy szkoła zostanie uruchomiona od pierwszego września? Na tę chwilę wszystko wygląda na to, że, że nie. Od pierwszego września szkoła nie będzie uruchomiona. Wczoraj kierownik budowy wskazał, że najprawdopodobniej odbiory będą mogły być przeprowadzone dopiero w połowie października. I z czego to wynika? No, wynika to z kilku powodów. Jest kwestia przyłącza energetycznego. Trwają obecnie jeszcze prace związane z zaprojektowaniem i podłączeniem szkoły do, do nowego źródła zasilania prądu, ale to jedna z kilku kwestii. W czasie realizacji całej budowy, a to już jest ładny okres czasu, zmieniły się przepisy prawa. I jeśli jak powstawało, jak powstawał projekt budowlany, zostało uzyskane pozwolenie na budowę, no to wtedy zaprojektowano klapy przeciwpożarowe. No, czas mijał, przepisy się zmieniły, no i teraz dochodzi do takiej sytuacji, że trzeba będzie budynek odebrać. I według naszych informacji jeszcze w marcu czy na początku kwietnia była taka prewencyjna wizyta Straży Pożarnej, która będzie odbierała, między innymi ona też będzie odbierała ten budynek. I okazało się, że zaprojektowane w czasie tworzenia projektu budowlanego klapy, no po prostu nie będą odpowiadały aktualnym przepisom przeciwpożarowym, a strażacy jak odbierają budynek, no to dostosowują się do aktualnych przepisów. No i wtedy od razu zlecono zmianę do projektu budowlanego, taka nieistotna zmiana, nie wymagająca zmiany pozwolenia na budowę, więc projektanci się tym zajęli, no ale to y, takie rzeczy wydłużają termin oddania do użytkowania szkoły. Inną kwestią było y, zalanie hali sportowej, które miało miejsce jeszcze w sierpniu zeszłego roku. Okazało się, że woda po prostu z opadów może zalać w przyszłości halę sportową, więc trzeba było podjąć działania. I wykonano kolejny projekt budowlany na zrobienie specjalnego odwodnienia hali, który miałby po prostu zniwelować możliwość zalania budynku hali sportowej. I obecnie jeśli spojrzycie na ulicę Trębickiego, tutaj na wysokości Omegi, to widzimy, że tam kostka jest zdjęta, że tam były jakieś wykopy. No i to właśnie są prace związane z odwodnieniem tej wody opadowej do rowu melioracyjnego, tam jeszcze za stawem miejskim. Więc szkoła podstawowa będzie uruchomiona, ale nie jak optymistycznie wszyscy myśleliśmy pierwszego września, tylko po prostu trochę później. Będą musiały być dokonane odbiory budowlane, czyli jak te wszystkie prace zostaną wykonane, to będą jeszcze ci strażacy przychodzić, będą inne służby przychodzić, więc dzieciaki zaczną naukę w nowym budynku, w nowym pięknym budynku, bo budynek jest olbrzymi, ma nowoczesne systemy. Zostało obecnie zlecone uruchomienie przetargów na wyposażenie. Już część przetargów jest rozstrzygnięta, ale na przykład przetarg na wyposażenie hali sportowej był zlecany albo wczoraj, albo dopiero dzisiaj. Więc wyposażenie też będzie nowe, ławki będą nowe, meble będą nowe, cały budynek będzie, będzie po prostu piękny. Wczoraj właśnie w nim byliśmy, jesteśmy jako radni zachwyceni. Dziękuję za Waszą uwagę. Jak zwykle zapraszam do komentowania, dawajcie znać, co myślicie o sprawach poruszanych w filmikach, ale też proszę o wskazywanie nowych tematów, o czym warto mówić, o czym warto opowiadać, jakiego rodzaju informacje są przez Was oczekiwane.
o czym powinniśmy po prostu mówić na naszym kanale. Ze swojej strony zapraszam też wszystkich do wzięcia udziału w Dniach Ostrowi. Zaczynają się już jutro, w piątek czternastego czerwca. Będą trwały trzy dni. Widzimy się jutro o dwudziestej trzydzieści pod sceną. Będzie śpiewała Agnieszka Chylińska, ale podczas Dni Ostrowi będzie miało miejsce również ciekawe wydarzenie. My, mieszkańcy, będziemy bić rekord w pompkach. Ostatnio chyba zrobiliśmy wszyscy łącznie dziewięć tysięcy pompek, więc teraz mamy nie lada orzech do zgryzienia. Wszyscy będziemy pompować, żeby pobić ten rekord. Więc do zobaczenia. Życzę wszystkim udanych dni Ostrowi. Cześć!